Siemanko. Ja już dzisiaj na miejscu, znaczy już, albo i dopiero, bo byłem ogarnąć jeszcze parę spraw. Między innymi klucz do odkręcania filtrów. Kurde, ściągnąłem pompką całe paliwo, słuchajcie, z mecalaka. Tam było jakieś 45 litrów. Myślałem, że jakiś syf z nim znajdę. Specjalnie wiaderko miałem do tego, ale no syfu żadnego brak. Nie ma po prostu. Wygląda na to, że bak jest czysty. Jest problem też, myślałem, że go odkręcę też. Tu narobiłem oczywiście bałaganu podczas ściągania. Musiałem zebrać tą ziemię, bo <laughs> lekko się zaoleiła. No i co? I zacząłem tu coś działać. No i co? I wychodzi na to, że te śruby mi się tutaj obkręcają w miejscu. Bo tak bym go zdemontował i przepukał. No ale nie mam takiej opcji, niestety. Wiaderko czyściutkie, tutaj do tego wiaderka spuszczałem, żeby widzieć, co i jak się dzieje. No i nie ma tam jakieś małe paproszki, ale to nie nic takiego, żeby tam jakieś... On jest plastikowy zresztą, z tworzywa, nie jest metalowy, więc tam rdza nie ma prawa latać. To jedyne, co bym obstawiał, to teraz ten filtr oleju w miejscu filtru paliwa jest kupą po prostu i to jest cały problem. Więc ja teraz biorę się za składanie z powrotem tego, rzucam ten pływak, skręcam wszystko, trochę przeczyszczę ten cały syf, jak przykręcę pływak, żeby nic mi nie wleciało. I trochę tą komorę oczyszczę, ile się da, i biorę się za wymianę filtra. Także dzisiaj zmiana planów, miałem robić rurę i czego ja nie miałem robić i wyszło jak zawsze, no ale biorę się za tą wymianę. Jeszcze sprawdzę też później. Mam trochę 15W40 oleju, bo sprawdzałem specyfikację, jaka powinna być do tego 3,3 litra silnika wlewana. No i ten, no i piszę, że 15W40. Trochę z bagnetu zdejmę, wyleję sobie małe laboratorium, sprawdzę oczywiście ich mniej więcej jego lepkość. Tak oczywiście fizycznie, nie? Czy tam nie ma, oczywiście wejdę też pod spód, zobaczę, czy jest filtr oleju wymieniony, czy ten olej był wymieniony, czy czasem nie ma filtra paliwa, tak jak ktoś pisał, na odwrót założonego do tego, także zobaczymy. Na razie czego zamówiłem filtr oleju też, także będzie git. Dobra, ja mam 30 litrów zalane do baku, trochę to oczyściłem. Wiadomo, lepiej przez to chodzić nie będzie. Tu zamocowałem to, tą rurkę tu przymocowałem, bo ktoś miał za cienko, żeby tam ją przykręcić do tego pudła. Trochę ogarnięty, zawsze to lepiej, kurde, dla oka, jak się będzie tego typu paliwa nalewać. Z pompką trzeba będzie jeszcze popatrzeć, ale to nie ma czasu dzisiaj na to, bo deszcz chyba idzie. I co? Ile biorę się za te filtry, wymiany, później tu jeszcze najwyżej wrócę i sobie oczyszczę tu. Zobaczcie, jakie to jest bagno. Normalnie masakra. No ale to już na końcu takie finałowe czasu zostanie. To nad tym się pomyśli. Teraz idę na dół, schodzę z tym bałaganem i będziemy działać dalej.
Dobra, słuchajcie, ja nie ogarnąłem tematu baterii i oczywiście się wyładowała. Sprawdzam jeszcze, czy się na pewno nagrywa. Więc musiała się ładować trochę dłużej. Sytuacja wygląda tak. To jest syf, który się znajdował mniej więcej tam w filtrach i innych rzeczach. Jestem po wymianie. Filtr oleju był filtrem oleju, a teraz jest tu filtr paliwa wstawiony. Powinien tu być do niego czujnik i śmiem twierdzić, że ten czujnik był założony tu, gdzie to druciarstwo jest odwalone. I on jak gdzieś tu jakoś dawał coś znać do czujnika, to pewnie odcinał pompę, ale zaworek od pompy, ale nie jestem tego pewien, więc nie będę mówił. Muszę dokręcić ten wąż jeszcze, o właśnie. No i co? I będziemy odpalać. Słuchajcie, od spodu patrzałem, znalazłem też jakieś tam mankamenty, takie gdzie kurde korek w lewo oleju jest zalepiony silikonem, zamiast dać podkładkę miedzianą. Nie wiem, dlaczego tak nie jest. Trzeba będzie to ogarnąć na pewno. Później następnie coś jeszcze, jakieś rzeczy. Śruby, które trzymają most, były luźne. Także dowaliłem je na maksa, ile dałem rady. Także to kolejny tu 19 chyba, nie kurde, co ja robię? 17. Także to też zrobiłem. Co jeszcze zostało zrobione? Powycierałem wszystko tam, gdzie coś ciekło, a zaraz jeszcze wam pokażę, gdzie płyn hydrauliczny mi ciekł. I miska olejowa do roboty na 100%. Tylko nie na już, na teraz, ale na niebawem. Przy następnej wymianie oleju, jeśli dotrzyma, powycierałem wszystko tak jak powinienem, żeby po prostu za, nie wiem, tam po jakichś godzinach, jeśli uruchomię go pracy, będę mógł, kurde, sprawdzić. To nie chcę przesadzić z tym dociąganiem. Co jeszcze? Jeden z moich kolegów mówi mi, że jeśli to nie będzie to, to jeszcze jest opcja, że membrana w tej pompce jest walnięta i też nie puszcza paliwa. No też tak może być. No zobaczymy. Miejmy nadzieję, że nie. Że zaraz odpalimy i będziemy, kurde, się cieszyć, a nie wkurzać. A płyn hydrauliczny lał mi się stąd. Tu jest taka jakby, nie wiem, to się to zakręca, to są dwa czujniki na tym i gdzieś tu się po prostu mi lało. Także mam nadzieję, że już nie będzie. Jest sucho na razie. Tam obczyściłem wszystko, a śruby te dwie, które trzymają tą łapę, po prostu się lały i tu widzę, że jest też luz na tulei. Nie wiem, czy ta tuleja jest tylko wymienna, czy tu już coś się roztegowało, także będzie trzeba to sprawdzić też w przyszłości. To już suchutko teraz zobaczymy, jak szybko tu się coś pojawi nam. Dobra, kończę gadać i wskakuję w maszynę. Palimy prąd i zobaczymy, no co. No nic tam się złego wydarzyć nie może. Jeśli nie będzie chodzić, to będziemy z tą membranką. Jej tam nie da się chyba wymienić, to trzeba by było cały ten kombinować i wymieniać. Mam nadzieję, że bateria trzyma. Ciepło było. No i zaraz, zaraz wszystko się wyjaśni, kurde.
Dam, niech trochę naciągnie paliwa. Zobaczymy, co to będzie. Jakieś 30-32 litry tam jest zalane. Kurde, jak się zimno nagle zrobiło. 30-32 litry jakieś jest zalane do baku. Poczekajmy, bo te filtry były zalane. I ja nic nie chcę mówić. A! Mam problem ze śrubami tutaj też. Gwinty są upierdzielone, albo muszę dłuższe śruby znaleźć. Także te odpadają. O! O! I co? I zgasł. I o co chodzi? Ja pierdolę. <laughs> Ciekawe, ciekawe co tego przymula, nie? Tak jakby w filtrze się skończyło paliwo i jest stop nagle, nie? Nie wiem, czy ona jest sama odpowietrza się ta pompka, czy jak to jest. To samo. Jeszcze się dusi. No to zajebiście. Co jeszcze mogłoby być? Gdzieś wąż przytkany, czy co? Przecież na krótko pali bez żadnego problemu. Dobra, niech se może połazi jeszcze. Zobaczymy, co to będzie. Zaraz się odzywam. Dobra, słuchajcie, znowu był test na krótko, bo chciałem się jeszcze raz upewnić, żeby głupka z siebie nie robić kolejny raz. A długo mi to nie zajęło. Muszę odkręcić to coś, co jest tutaj. Tak jak się kolega mówił, tak chyba się sprawdzi, że tam jest jakaś membranka i ona mogła coś się dzieje, że nie ma przepływu, no bo no chyba, że gdzieś wąż jeszcze jakiś się tak by zapierdzielił, nie? Zobaczymy zaraz. Jeszcze chwila, jeszcze moment i się odezwę. Jest kolejny podejrzany, słuchajcie. Nazywa się to tak zwany zaworek zwrotny i puszcza on w jedną, znaczy nie puszcza, trzyma w jedną, w tą, którą powinien, ale w drugą powinien mieć, wydaje mi się, taki czysty przelot. Bez żadnego blokady, bez niczego. A ja biorę w niego Już trzeba dać w niego ciśnienie, żeby on w ogóle szedł, więc nie wiem, czy jest dobry. Zaraz zrobimy jakiś bypass i coś się wymyśli. Tylko muszę coś nakręcić, jakąś rurki kawałek plastikowej. Zaraz coś wymyślę. Wytnę skądś. Po przeglądaniu wzdłuż i wszerz zaworek wróci na swoje miejsce, jednak powinien mieć lekki taki jakby opór podczas tego całego, kurde, pompowania w niego. No i wychodzi na to, że tak jak mój kolega mówił od samego początku, na tą pompkę wychodzi. Dzwoniłem przed chwilą do Mecalaka Polska, powiedzieli i spytałem się po prostu, czy jest taka możliwość, czy takie części są zamawiane właśnie. No i mówią, że tak, że jest taka przypadłość, że one po prostu się pierdzielą, gdzieś lewe powietrze wpuszczają i później się dzieje jak się dzieje. No także zaraz ma do mnie pan oddzwonić, także poinformuję, powiem co i jak i zobaczymy, jak to wyjdzie. Słuchajcie, przyszedłem wygasić wszystkie złe emocje, które <laughs> mną szargają. <laughs> Nie żartuję. Trochę przyszedłem spalić ognia, a się zakopciło. Ognia trochę, żeby tu się pojarało trochę. I co? I wsiadam na koparę zaraz. I będę działał z tym wykopem pod prąd. Mam jeszcze 2 godzinki. Także spoko. Coś tam jeszcze porobię, dzień nie będzie do końca zmarnowany. Ma się odezwać ten gościu z Mecalaka do mnie i jakoś na razie cisza. Nie wiem dlaczego. Mam nadzieję, że się odezwie. Chyba szukają może tej części, nie wiem. Powiedział, że za moment oddzwoni. Moment już minął. No ale zobaczymy. Czekam, cały czas czekam cierpliwie. Dobra, obieram sobie trajektorię wykopu. Gdzieś tak to będzie szło chyba. Tu mam zaznaczone, tam będzie róg domu, garażu. No i dobra, i lecimy tak. Gdzieś na 600-700 będę kopał. Wystarczająco, nie ma co świrować, żebym tu nie przerwał czegoś. Te telefony idą na 800 chyba. Także spoko, działamy. No i ja mam przekopane trochę już za 25. Także na luzaku tam dzisiaj dojadę. Nie wiem, jak to robić, czy tam normalnie to jest przynajmniej miedziany kabel, to można go lekko załamać. Nie będzie z tym problemu, więc zresztą i tak by nie było chyba. Tam na 90 stopni nie będzie, czyli staram się dzisiaj, kurde, trochę dalej nawet wyszło mi niż myślałem. Bo linię mam tam, a ja gdzieś tu bokiem lecę, także poszedłem trochę po ukosie, ale to dobrze, im dalej domu, tym lepiej. Jadę dalej i myślę, że pół godzinki będzie gitara. Dorzucę jeszcze tam do ognia, trzeba będzie tę resztę, co się pewnie wypaliło, o ile nie zgasło. Dobra, działam. Wiem, że to mierzyłem, ale i tak się sprawdzam jeszcze raz, wiecie, żeby jakiejś szopy tu nie było. Że nagle się okaże, że ja coś źle pomierzyłem. Będę kopał jeszcze raz. Czasem tak mam, że coś 3 razy mierzę, a później tak sprawdzam. Chociaż w tym przypadku też było za późno.
Zobaczymy. Tu mamy wszystkie media po kolei. Tu gdzieś był gaz. Gdzie on był? Siateczka taka wystawała. O, jeszcze pisze przywaliłem. Nie wiem, gdzie on był. Gdzieś był, kurde, tutaj. Tu mamy telefon. I tu mamy wodę zaraz za tym. Widać taki ciemny ślad tutaj leci. O, tu też te kamienie wyciągałem. Było bardzo dużo kamieni. Czy jakiś stary fundament z kamieni tam był, czy co? Gdzie mamy te trzy dyszki? No 26 dopiero. Chodź tam. Sobie. Masz tu leżeć. O właśnie tam. Wszystko, żebym spokojnie dzisiaj spał. A nie później rozkminiał w domu. Ty! Czy ja tam czasem nie spierdzieliłem? Dobra, trzy dychy będzie dotąd. Będę wiedział gdzie? Będzie widać, nie? Dobra, idę po końcówkę, zaraz się odzywam. Dobra, mierzę dalej. Tu mamy, tak jak zaznaczyłem. Się późno zrobiło już, kurde. Tak se kopałem, kopałem. Czułem się w temat i się późno zrobiło. Dobra, mamy tam. Kurde, jeszcze mi się tutaj... Trochę sobie ją zamoczyłem, ale jej nic nie będzie. To jest ta taśma, to metalowa nie jest. To nie powinno nic jej szkodzić. Zrobię nawet dalej, żeby nie było. Tam se siedzi już. I powiedzmy, że tu byśmy do samego roga chałupy, nie? I polecieli w tą teraz. Gdzie te nasze trzy dychy będzie? Myślę, że będzie z zapasem chyba i jeszcze będę mógł na strych pociągnąć tego grubasa i będę mógł GoPro tam ładować. <laughs> Gdzie jest? Gdzie ja mam? 28. 28, 29, 30. Mam 6 dych kabla. Dom się zaczyna tu, 7 metrów jest chyba garażu, jak dobrze pamiętam. A to będzie na którym metrze? 17 metr. Plus 7 metrów garażu. To jest ile? 24. 11 plus 7. Co ja? Ta, no dobrze, 24 metr jest tutaj. Koniec garażu. I teraz zostało nam do 30 metrów. Który to jest? Jest 7, to 3 metry. Nie, 6 metrów. Ta, to normalnie na bezpieczniki lecę, a później z gniazdkiem takim dużym na siłę do GoPro ładowania. Także spoko, mogę spać spokojnie, mam z nadwyżką kabla jeszcze.
Także luz light. No jeszcze w ziemię pójdzie, a to nic nie zmieni. Także można kończyć powoli moje dzisiejsze roboty i co? I lecieć do domu. Zaraz się jeszcze odezwę. Jeszcze patrzę na głębokość mojego wykopu, bo nie przyznam, że na oko leciałem. 70 cm około. 70 też tutaj. Tu to głębiej będzie, bo wywaliłem dziurę. Tu ile mamy? Też 70. Także spoko. Daje mi się wystarczająco to na 100%. Nie ma co tu więcej cudować. Kurde, gdzie ten gaz tu szedł? No ja pierdzielę. Tam mamy telefon. Gdzieś tutaj go wyskrobałem, siateczkę jeszcze widziałem. Pozaznaczać będę chciał sobie, gdzie co idzie. O. Ale nie, to gdzieś będę musiał skrobnąć to, kurde, bo normalnie widziałem żółtą siatkę. Ale dobra, nie... A jest to. O, mamy gaz. Po prostu trochę dalej niż myślałem. Także to wszystko chyba wezmę też 65-70, spoko. Chyba wezmę sobie tego drona któregoś razu i po prostu narysuję pomarańczowe kreski i zapierdzielę zdjęcie z góry. Jak się nim nauczy latać w sumie. Bo mam tam gdzieś i można by było zrobić z niego użytek. W sumie zdjęcie działki trzeba też zrobić przed jakąkolwiek zabudową. Także dobra, lecę jeszcze, zaraz będę. Ja jeszcze idę zobaczyć, czy ten ogień mi się tam pali w ogóle. Znaczy palił się na pewno, jak odchodziłem. Jakaś tam temperatura była, ale tu już widzę, że chyba końcóweczka. No i będę kończył w sumie na dziś. I w sumie też już ogólnie do świąt, bo wygląda na to, że jutro wolne. I później też wiadomo, że niedziela, sobota, niedziela, poniedziałek też. W sumie to jest taka ostatnia moja przerwa przed już startem na grubo naprawdę, no bo wygląda na to, że już zacznę działać i wtedy na ostro lecimy. Bez oporu. Aż skończymy domek, wprowadzimy się, no i później od razu po tym lecimy dalej z docelowym domem. Pozwolenie jest tak, że można działać. No i co ja mogę powiedzieć więcej? Na pewno ten tydzień nie poszedł po mojej myśli. Tak jakbym sobie tego życzył, ale nigdy tak nie jest, więc trzeba się do tego przyzwyczaić, że tak właśnie będzie. Z Mecalaka nie oddzwonili do mnie w końcu, także jutro będę jeszcze ich atakował, żeby wysłali przynajmniej jutro, to może na środę będzie. O ile oczywiście będą to mieli gdzieś na stanie. Mam taką nadzieję bynajmniej, że tak też będzie.
No i co? Mogę wam życzyć z tego czasu spokojnego, jak to mówią, wesołego aleluja, smacznego jajka i odpoczynku też w tym czasie. Ciepło ma nie być za bardzo, więc na zewnątrz pewnie nie będzie można polatać zbytnio. No i żebyście, nie wiem, zmoczyli tam kogoś z rodziny albo i nie z rodziny, <laughs> albo wpadli do kościoła z wiadrem. Nie no, żartuję. Tak to kiedyś bywało, kurde. <laughs> Może to nie było zbyt mądre, ale na przystankach się czatowało czy coś. Zawsze gdzieś tam się z tym bawiło. Teraz tak zaczyna trochę kuleć ta taka tradycja nasza tego oblewania się wodą. Kiedyś pamiętam jeszcze za dzieciaka u babci na wiosce. Mnie tam jeden z tamtejszych, kurde, nie wiem jak to powiedzieć, no mieszkańców, złapał mnie i pod hydrant, odkręcił hydrant i pod hydrant mnie wziął i cały mokry człowiek był, ale i tak było kupa śmiechu, się latało. Później ta woda zamarzła na tym swetrze, bo mróz był jak zawsze, zimno, w tą Wielkanoc się trafiało, ale było fajnie, no i niech tak też zostanie, fajnie. Ja też tam kogoś poczęstuję pewnie wodą w poniedziałek, pewnie to będzie małżonka albo i córka. No i tyle w sumie, kończę i widzimy się prawdopodobnie we wtorek, w środę, albo i później. Zobaczymy, jak to się wszystko potoczy, co i jak będzie. Tymczasem pozdrawiam wszystkich, dziękuję za oglądanie moich filmów, tego co robię. Na pewno dużo więcej będzie jakichś treściwych materiałów teraz. Już jak zacznie się po świętach, to będziemy już działać, bo tydzień już dzisiaj minął, jeśli chodzi o te, nie, jutro minie, jeśli chodzi o te zgłoszenie domku. Później drugi tydzień zaraz minie w piątek, a to człowiek się nie obejrzy, zanim zrobię tą koparkę. Tutaj zanim się puści wodę, prąd, to już będzie 2 tygodnie, no i później zostanie ten ostatni tydzień. Także już będą to przygotowania, mam nadzieję, że też drewno będzie gotowe. No i tyle. Dobra, kończę, bo się znowu rozgadałem, ja nie wiem. To trzymajcie się, cześć, pozdrawiam wszystkich jeszcze raz, wesołego aleluja. Trzymajcie się, do zobaczenia po świętach.